osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt osiem. Przed nami pierwsza finałowa prezentacja samba.
Muévelo, muévelo, ay qué rico muévelo, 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 ay qué rico muévelo. Muévelo, muévelo, ay qué rico muévelo, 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 ay qué rico muévelo, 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 ay qué rico muévelo, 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 ay qué rico muévelo. Ay, ay, cómo me gusta, cómo te meneas, como Pamela bajo la luna. Ay, esa cinturita que me vuelve loco como el azúcar de tu boquita. Ay, qué rico, muévelo, pegadito así es mejor. Dulce caramelo, dame la piel que tiene tu cuerpo. Despacito, muévelo, sabrosito, muévelo. Ay, no te detengas, que está loquito mi corazón. Muévelo, muévelo, ay, qué rico, muévelo, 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 ay, qué rico, muévelo, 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 ay, qué rico, muévelo, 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 ay, qué rico, muévelo.
I oczywiście brawa dla naszych finalistów. I już za moment poznamy ich nieco bliżej, ale wcześniej prezentacja kubańskiej cha-cha.
Miłosz, atakuj!
Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas, porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero estás equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Últimamente, ¿qué está pasando? No tienes tiempo, no has querido. No estés pensando que esto es un juego. Ten en cuenta lo que te digo.
Daj, daj, Miłosz!
No te vayas, me estás cansando. Si lo prefieres, me despido. Y lo echo todo, todo a lo Así es mi corazón. Esos bellos momentos, tus lindos ojos verdes, el fuego de tu cuerpo, junto con tu sonrisa, todo lo recuerdo.
Dziękuję pięknie za prezentację kubańskiej czaczy i z przyjemnością przedstawię naszych finalistów. Z numerem siedemdziesiąt dziewięć tańczy Michał Ciopała i Alicja Palmi. Z numerem osiemdziesiąt jeden tańczy Franciszek Jarosz i Liwia Drzewowska. Z numerem osiemdziesiąt dwa Mateusz Kucharek i Emilia Jakubiec. Z numerem osiemdziesiąt cztery Szymon Mikoś i Jana Wasylenko. Z numerem osiemdziesiąt pięć tańczy Kacper Strach i Nela Kramarska. I finał zamyka para z numerem osiemdziesiąt osiem Miłosz Śledź i Emilia Król. Rumba.
Para amarte necesito una razón y es difícil creer que no existan llamas que este amor sobra tanto dentro de este corazón. Y a pesar de lo que ves en los años usados, todavía se siente dolor. Porque todo tiempo que pasé junto a ti, dejó de ir, nació dentro de mí. Para amarte necesito una.
Wielkie, wielkie brawa za ten taniec. I na zakończenie prezentacji tańców latynoamerykańskich w rundzie finałowej jive.
Now it was early on a weekday morning, and it seemed a sunny day was dawning And we were down on a roadside strolling. They said now we've been a rock and rolling. Oh, and the thunder rolled on a five on four lane. And all I got to see was a little bit of me in the real girl game. Who the bill you rolled up when you took my everything. Stole my pretty girl away on four wheels in a spin. You destroyed me, but I do know fifty-three. I can't conceal, story's real. Possibly living for a coupe de ville. Now I confess that you're a handsome devil, and you're driven by a rocking rebel, and you've been riding on a different level, in the finest way a man can travel. And oh.
I żegnamy nasze pary oklaskami, spotkamy się z nimi wtedy, kiedy będą prezentować tańce standardowe. I właśnie tańce standardowe przed nami, ale w wykonaniu półfinalistów par klasy B. Zapraszam na parkiet.